Jestem ciekaw, jak wysiądziesz. A jak ty wysiądziesz? Oknem. Zobaczymy, jak on wysiądzie. Jestem ciekaw, jak wysiądzie. Patrzcie, jak on wysiądzie. No i jak wysiądziesz? Juby? Przecież nie dasz rady tak wysiąść. O, zaparkuj tak, o! Wystawaj lekko. O! Co on robi? Co on odpierdziela? Co on mnie zostawił? Aha. Wow! No panie, no ale nie strasz pan, kur... Ten jaki w ogóle świr, ty! Jaki łeb! Jak się obsrałem! <laughs> Jaki łeb! O shit! <laughs> O. <laughs> No i gdzie ten Paweł? Gdzie on poszedł? D. Zaraz, już, czekajcie, bo... O, jest, tam zaparkował. Dawaj! Pojedziemy! Bratan, dawaj! O, browarki! Pokaż! <clears throat> Pokaż, co dzisiaj będziemy pili przed snem. Jeden dla mnie, drugi dla ciebie.
Każdy wie, że przed walką trzeba się nawadniać.
Perełka. Słuchajcie, Paweł dzisiaj obiecał mi perły. Właśnie jak przed walką?
No nie, no jestem mega pewny siebie, bo
A nie boisz się trochę Ferrariego? Tego jak on, Haribo?
Haribo?
Nie boisz?
Wiesz co, to bardziej chodzi o to, że ja się mega postarałem tym razem.
Nie, bo zobacz. Wiesz, że ty masz gorzej, bo nic nie wiesz. Nic. I nie wiesz, czego się spodziewać.
A ja słyszałem różne
Ja wiesz, ja ci nic nie mówię i nic ci nie powiem.
dziwne informacje na temat
Właśnie,
A właśnie, ale ty
Haribo.
wiesz, o co chodzi?
wiesz coś, to może ty coś powiesz ludziom.
Ja coś tam, coś mi się obiło o uszy,
Ale poczekaj, mam ci powiedzieć szczerze, ja z Haribo zrobiłem raz w życiu akcję za akcję.
No.
Robiliśmy sobie raz trening akcję za akcję.
Ale mi nie chodzi o to, czy ćwiczył coś tam
ale to on na
Jest.
wcześniej.
WCA TV?
Mordo, no nie wiem tego. Ja nie wiem tego,
On na WCA.
Co tam?
czy ćwiczył, czy nie. No nie chcę okłamać. O, jest Alan. Jest z nami Alan na linii. Alan. Tutaj, bo słuchajcie, nie potraficie się dogadać, normalnie porozmawiać, to postanowiłem, że pogadacie sobie online. Powiedz...
Ja nie będę z nim gadał, bo to jest dla mnie rura, nie? Nie będę z nim gadał.
Ale poczekaj, no spokojnie, Alanik, ja z tobą rozmawiam. Powiedz mi, byczku, powiedz mi, co z tą waszą waleczką?
Kurwa.
Będziecie wywalczyć, czy jak? Jak to jest z tym?
Ja jestem, no tak, on też potwierdził, więc po wakacjach.
A ty jesteś na tak?
Na razie się skupiam na tej walce, ale jest kilka jakby warunków, no ale powiedziałem to, co powiedziałem na cage'u, no to to.
Słuchajcie, ja się skupiam na tej walce, tak samo oskarżyli mnie, że ja obsrałem zbroję na armię.
Ja to samo się skupiam na tym.
Absolutnie nie słyszałem o żadnym, kurczę, ostępie czy postępie, nie wiem, jak on się nawet nazywa. Miałem mieć walkę z Bartkiem Włodarczykiem bodajże, z bokserem. To jedyne nazwisko, które mi rzucono na armię, resztę nie słyszałem i dlatego powiedziałem, że po walce odpowiem na te pytania i skupię się na rozstrzygnięciu tego, co się właśnie dzieje wokół mojej osoby i walki na armii.
No, nie ma co sobie głowy teraz, bo ja też jestem skupiony na swoim.
Znaczy wiesz, no ale dobra, no ej, chłopaki, ej, dobra, jesteście kurwa skupieni na walce, kurwa mijacie się pod moimi drzwiami w korytarzu i sobie skaczecie do gardeł, kurwa, no to jakie to jest skupienie się na walce?
Ale ja mu nie skaczę do gardy, bo gdybym mu skoczył do gardy, to by kurwa się do niego rzucił z łapami, a ja
No dobra, ale wiesz, no macie tą waleczki swoje, tak dalej, no to kurwa jak się mijacie, macie mieć...
no tak, no to skupmy się na walkach, skupmy się na walkach i tyle.
No i też jestem tego zdania, wiecie o co chodzi?
Ja obiecałem, że sobie i reszcie, że się do niego kurwa nie rzucę, nie? Ja przed chwilą wyszedłem z wanny, ja przed chwilą zdobiłem jeszcze 2,5 kilo z wanny, jak wyszedłem. Dlatego jestem kurwa zajebany, nie?
Okej. Nie, wiesz o co chodzi, macie kurwa teraz swoje walki w sobotę, powinniście, wiesz, wyluzować, a kurwa...
Dlatego jest na razie luz, no.
No ale no nie wiem, czy jest luz, kurwa, otwieram drzwi, a się szarpiecie, kurwa, tak wiesz, nie powinno być, wiesz o co chodzi? Musicie zachować taką, kurwa, tą, bo wiesz, że są duże kary, jak się, kurwa, poszarpiecie.
Ale ja się nie szarpię z nim, ale ja się z nim nie szarpię, absolutnie.
No, niech będzie, niech będzie, że się nie szarpiecie, ale wiecie, no spokojnie.
Ej, oglądaliście zapowiedź walki
To co, Kasiu Parkę? Nie oglądałem.
Kasię Parkę? Wyszli, oglądamy? Wyszła.
No dobra, możemy jeszcze obejrzeć. Także Alanik, no spokojnie. Wiesz o co chodzi.
Jutro się widzimy na wadze. Jeszcze 2 kilo mi zostało do wybicia, więc spokojnie.
No, trzymaj się.
Piona.
Po walce. Trzymaj się, Alan. Grzecznie tam, hej.